Jak widzimy, ten młyn, który jesteśmy przed nim, to jest zbudowany, ten kamień był wydobyty z tej góry. To było takie zagłębie, że tak powiem, tego kamienia budowlanego. Nie tylko były budowane domy, mówmy tam jakieś przemysłowe zakłady z niego, nawet budowane były piece z kamienia tego powierzchniego. Bo znam się na tym, bo kiedy byłem chłopcem już takim, w którym mogłem cośkolwiek robić, to pomagałem w wyrobie tego kamienia ojcu swemu, bo mój ojciec przy tym pracował. Jednocześnie ja z nim, no tym samym zarabiając na, na chleb, na to, jak to się mówi, życie. Więc znam się na nim, także z wierzchnich warstw nadawał się na piece. Warstwy głębsze to był kamień gruby, o grubościach takich, że były takie bloki, które miały nawet dwa metrów i po więcej, do metra. Takie duże bloki trzeba było podważać to drągami metalowymi, które do tego odpowiednio służyły. No i jednocześnie kilofy. Po prostu to było takie wydobywanie, jak to się mówi, e, proste, e, że tak powiem, według siły e, i możliwości ludzkiej. Natomiast trzeba się było znać na tym kamieniu, na którym przy okazji ja przy tacie poznałem się i innych ludziach, jak go pociąć, bo taki duży blok to był niemożliwy do wydobycia, przecież to się wszystko robiło rękami. Tak głęboko nieraz były doły kopane, że były pięć metrów i głębiej. I trzeba było go z dołu wydobyć. Taki blok, jak się wyważyło, tym drągiem podważyło, to trzeba było pociąć siekierą. Normalnie się cięło. Ale on miał na sobie takie warstwy, słoje podobne, można było rozpoznawać jak drzewo, przyrosty i tak dalej. I według tych słoi trzeba było się na nim znać. On się dawał ciąć w odpowiednią kostkę. Tak jak tu widzimy na tym młynie. To był częściowo wycięty już e, podobnie, tylko o grubszym profilu, jak w tej chwili go widać. Później był odpowiednio ciosany młotkami takimi do, do kamienia. Jednocześnie ta warstwa zewnętrzna była hyblowana normalnym ręcznym hybelkiem, żeby miała taką gładką stronę, tak, tak, żeby miał taką gładką stronę i miał wygląd.
Takim do, drew do drewna? Mhm. Mhm.
No i odpowiednie wymiary i murarze to murowali. Tak jak tu w tej chwili widzimy młyn, no to jest częściowo z tego kamienia i cegły narożniki. Ale są domy, są budynki całkowicie z kamienia robione tylko.
Odpowiednio murarz musiał to układać, wiązać po prostu, że tak powiem, jeden drugim, jeden na drugi zakładać, żeby to się trzymało. No i tak powstało, jak to się mówi, to całe nasze Zagłębie Szczebrzeskie. Całe miasto jest pobudowane z tego kamienia, to podcienie nawet, to wszystkie budynki pożydowskie przedwojenne to już były budowane, wszystkie piwnice z tego właśnie kamienia wydobywanego z tej Brodzkiej Góry przez ludzi i zwożone normalnie końmi, no bo wtedy nie było żadnych przemysłów ani tam pojazdów mechanicznych, tylko człowiek i koń. Także, że ludzie pracowali przy tym, byli tacy, którzy mieli swoje własności, własne działki, na których mogli to robić i wynajmowali do tego ludzi. Ludziom za to płacili tam jakieś sumy, których w tej chwili tam nie pamiętam dokładnie, bo to już tyle lat, no ale tacy, jak to się mówi, biedniejsi, u nich pracowali po prostu, żeby zarobić na ten chleb, na, na w ogóle jakieś utrzymanie rodziny.
A wie pan może, do którego roku funkcjonowała ostatnia taka y, kopalnia?
No, do którego roku funkcjonowała? Daleko jeszcze po wojnie. Daleko po wojnie. Trudno mi tak dokładnie powiedzieć, bo już tego nie pamiętam, ale tak bym powiedział, że w latach sześćdziesiątych jeszcze był używany. Bo nie tylko Szczebrzeszyn, ale okolice wiosek były budowane, jak to się mówi, domy przeważnie drewniane, ale podmurówki były robione z tego kamienia. Bo to był jedyny materiał taki, że tak powiem, trwało budowlany.
Mhm.
Tu właśnie z miejscowego e, naszego terenu. Jednocześnie tak samo piece ogrzewcze były murowane z tego kamienia, bo on się nadawał, nie, nie trzaskał, nagrzewał się przy ogniu, był otynkowany gliną po wierzchu. Przy takim piecu sam się wychowywałem i jak to się mówi, z takiego pieca jadłem chleb, bo był normalnie pieczony w takich piecach. W każdym domu taki piec się znajdował. Dlatego mogę o Szczebrzeszyn samo miasto, no to, to było pobudowane, można powiedzieć, że w osiemdziesięciu procentach z tego kamienia.
No i jeśli chodzi o Szczebrzeszyn, samo
Dobra, pomału. Dzień dobry.
Nie, dzień dobry, nie tylko same miasto, tylko zakłady, jak cukrownia w Klemensowie, też podobnie jest tak budowana jak ten młyn z ciosanego kamienia do obecnej chwili jeszcze stoi, która w tej chwili w dewastacji już jest całkowitej, że aż serce boli przechodzić koło tego, patrzeć na to wszystko, a to ludzie nad tym pracowali, pracowali, mordowali się mocno, bo wyrobienie takiego kamienia e, ręką, jak to się mówi, ludzko, wymagało robione do wymiaru, a jedna strona już musiała być gładka, tak jak widać zewnętrzną ścianę.
Mało dużego
No i on co, w murze, bo ten kamień się nadawał nawet do trwałego dużo Było użytku, bo w murze widzimy, że nawet stoi setki lat. Bo nie za mojej pamięci ten młyn budowany, tak samo cukrownia, to ja nie pamiętam od początku, jak była budowana, a kamień ten stoi. Więc on tak był robiony. Widzimy tutaj inny typ no, kamienia tego samego, ale w inny sposób jest zbudowany. Ten nie widać tutaj, jak to się mówi, żeby były wszystkie o jednakowym rozmiarze, bo to kamień, który tak wyglądał, jak był wydobyty po prostu prosto z dołu. No i w ten sposób układali go fachowcy, murarze i on do tej pory tak wytrzymuje. Na takim gruncie podmokłym i tak dalej, tak jak kiedyś wiemy. Bo to ten budynek już, jak już nadmieniałem, ma ponad sto lat, a nie było cementów, nie było innych rzeczy, więc musieli być fachowcy, na, którzy się znali na tym, żeby to ułożyć. I on odpowiednio się trzyma, e, nie pęka ten budynek i tak dalej. I wpływy atmosferyczne nie działają na niego. Jest odpowiedni do, do budownictwa. Tylko w tej chwili to już on nie zdaje egzaminu, bo tak zostały zaprzepaszczone te kopalnie tego, tego kamienia, bo no, wyparły inne materiały go.
A jaka jest różnica między tym kamieniem szczebrzeskim a józefowskim?
Między, tak, jest różnica taka, że józefowski jest tak zwany więcej taki piaskowy, ma grubszy w sobie taki żwir. On po prostu tak wygląda, że go można zetrzeć, to on się nie da miałko zemleć, tylko takie powstaną gryźki jak normalnie jak piasek. Dlatego się nazywa piaskowiec. I tamten jest, bym tak powiedział, że na wpływy atmosferyczne jeszcze trwalszy jak ten. Bo tamten stoi lata nawet, jak mamy pomniki wykonywane, inne rzeczy i on się utrzymuje bardzo długo. Ten owszem, ale sam gdyby leżał luzem, on w ścianie, będzie długo stał, jak stoi, tak jak mówię, tutaj dziesiątki lat, czy może nawet setki. Ale na zewnątrz to on potrafi się grubszy zlasować, bo ten drobny nie.